Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam dziś na film z cyklu Wybierz kartę. Sprawdzimy, jak potoczy się Wasza znajomość w ciągu najbliższego tygodnia. Do wyboru macie tutaj cztery grupy kart. Od lewej strony jest to grupa numer jeden, numer dwa, numer trzy i numer cztery. Daję Wam chwileczkę na wybór swojej grupy kart i zaraz będziemy zaczynać czytanie. Ok, jeżeli już każdy wybrał swoją grupę kart, najpierw zaczniemy od grupy numer jeden. Zobaczymy, jak potoczy się Wasza znajomość w ciągu najbliższego tygodnia. No tutaj, kochani, widzę jakiś duży ruch. Duży ruch, jeżeli chodzi o takie kwestie materialne, o kwestie inwestycji, o kwestie być może Waszej rodziny. Tutaj na końcu mamy Króla Mieczy. Prawdopodobnie możecie albo załatwiać jakieś sprawy urzędowe, bądź też mieć jakąś taką poważniejszą rozmowę właśnie na temat Waszych, nie wiem, wspólnych pieniędzy, jakichś takich poważniejszych wspólnych inwestycji. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą grupę kart, tutaj w ciągu najbliższego tygodnia ewidentnie będzie się bardzo dużo działo. Te sytuacje, te wydarzenia będą powiązane właśnie ze sprawami finansowymi, ze sprawami materialnymi i jest właśnie duże prawdopodobieństwo, że albo będziecie załatwiać jakieś sprawy urzędowe, bądź też po prostu będziecie, przeprowadzicie jakąś taką poważniejszą rozmowę. A to teraz sprawdzimy drugą grupę kart. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Jak się potoczy Wasza znajomość w ciągu najbliższego tygodnia. No tutaj niby jest fajnie, przyjemnie, wchodzicie w coś nowego, um, że tak powiem, drzwi stoją otworem, jest całkowicie coś nowego, z tym, że tutaj, kochani, mam wrażenie, że nie do końca powinniście zaufać tej osobie. Ta osoba nie będzie w stu procentach szczera, może wykazać się jakimś sprytem, jakąś taką przebiegłością. Tak więc uważajcie na wchodzenie w coś zupełnie nowego, bo tutaj na końcu mamy kartę głupca. Karta głupca może symbolizować właśnie coś całkowicie nowego. Ten ktoś Ta osoba może Wam zaproponować w ciągu najbliższego tygodnia wejście właśnie w coś nowego, z tym, że ta osoba też nie będzie do końca szczera, jeżeli chodzi o jej propozycję, bądź też może się zdarzyć taka sytuacja, że tutaj będzie ktoś jeszcze trzeci dojdzie. Będzie to osobnik albo w Waszym wieku, bądź też troszeczkę młodszy od Was i Wy nie ufajcie tej osobie, bo tutaj, tak jak widzicie, ma, mamy kartę siedmiu mieczy, tak więc w ciągu najbliższego tygodnia nie do końca wierzcie w jakieś nowe sytuacje, nowe historie. To teraz sprawdzimy trzecią grupę. Jak potoczy się Wasza znajomość. No tutaj mam wrażenie, że ta osoba, o której pomyśleliście, w pewien sposób będzie nadal Wami manipulowała, nadal będzie czarować. I tutaj może się zdarzyć taka sytuacja, że Wy się o czymś dowiecie. Mamy jako drugą kartę kapłanki. Tak więc ona mówi o takiej wiedzy, wiedzy, o której nie mieliście pojęcia. Coś jest przed Wami ukryte, ale Wy akurat w ciągu najbliższego tygodnia dowiadujecie się o jakichś zaistniałych sytuacjach i na końcu mamy kartę ośmiu kielichów. Tak więc Wy od czegoś bądź od kogoś będziecie chcieli odejść. Ze względu właśnie na fakt zdobycia jakiejś wiedzy, odetniecie się całkowicie emocjonalnie od tej osoby. Tak więc tutaj też mm, u niektórych może być taka sytuacja, że na przykład dowiecie się, mm, iż pan, z którym się spotykacie, tak naprawdę ma jeszcze kogoś. Bo tutaj karta kapłanki też bardzo często mówi o kobiecie, którą trzyma się w ukryciu. Tak więc u osób, które wybrały trzecią grupę kart, bardziej bym obstawiała, że wyjdą jakieś sprawy takie stricte uczuciowe, emocjonalne. To teraz jeszcze tylko grupa numer cztery. Zobaczymy, co te karty pokażą. Jak potoczy się Wasza znajomość w ciągu najbliższego tygodnia. No tutaj mam wrażenie, że nie będzie zbyt wiele zmian. Na początku jest karta umiarkowania, później mamy kartę księżyca i siedem pałek. Tak więc bardziej bym obstawiała, że cały czas będziecie mieć jakiś taki niepokój, coś Wam um, będzie nie pasowało, um, będziecie mieć jakieś takie bardzo negatywne myśli, może w dalszym ciągu będziecie walczyć o coś, um, może też nie będziecie chcieli dopuścić głosu z zewnątrz, bo tutaj na końcu jak mamy kartę siedmiu pałek, to tutaj ten akurat mężczyzna, ten osobnik walczy z otoczeniem. Tak więc tutaj też może być taka sytuacja, że jeżeli w Waszej relacji, w Waszym związku nie dzieje się zbyt dobrze, to Wy w dalszym ciągu może bronicie pewnych swoich takich wyobrażeń, bądź też nie, ch- nie chcecie właśnie zaakceptować tego, jak wygląda prawda. Tak więc tutaj mogą się wydarzyć takie no, um, jakieś zagmatwane historie, zagmatwane e, sytuacje, nie wszystko może być jasne i tak jakbyście właśnie walczyli z otoczeniem, będziecie mieć wrażenie właśnie, że non-stop tutaj coś Wam wyskakuje. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy rozkład. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i zapraszam Was na inne moje filmy. Pa, pa!